Cześć, tu Mortimer. Witam w programie SPIM. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wykonuje się jakąś konwersję, model czy wykorzystuję technikę modelarską, zapytajcie się mnie na forum.
Witam w Spimie. Dzisiaj pokażę, jak zbudować modele Grey Knights Terminators. Zaczynamy standardowo od wycięcia elementów z ramek. Ostrym nożykiem usuwam ślady po formach. Jest to bardzo ważne, żeby zrobić to dokładnie, ponieważ wash podkreśli wszystkie linie podziałowe. Następnym krokiem jest nawiercenie otworów w lufach Stormbolterów. Większość graczy używa wiertła 1 mm do nawiercenia głównego otworu w lufie, jak i bocznych otworów. Ja używam do wiercenia przewodu lufy wiertła 1,5 mm. Moim zdaniem większy otwór wygląda o wiele lepiej. Podobnie w Psycanonie, duży otwór wygląda dobrze. Nakładam szary podkład Vallejo. Drobne elementy przyklejam na taśmę, żeby nie zdmuchnąć ich strumieniem farby. Następnie nakładam srebrny kolor bazowy. Użyłem rozcieńczonej farby Chainmail. Dodałem do niej Glaze Medium w stosunku 1 do 1 i dodałem rozcieńczalnika. Trudno jest mi podać dokładną recepturę, ponieważ wszystko zależy od gęstości rozcieńczonej farby. Maluję ostrza Force Weaponów w dwóch krokach. Najpierw cieniuję jedną stronę ostrza, potem drugą. Maluję przejście od białego przez Ice Blue, Ultramarines Blue, aż do mieszanki Regal Blue z czarną farbą. Po usunięciu maski ostrze wygląda tak.
Czas na wykonanie cieniowania. Mieszankę Chaos Black Boltgun Metal rozcieńczoną Glaze Medium nakładam na miejsca, gdzie na figurce ma być cień. Wymaga to nieco praktyki i doświadczenia, aby nie pomalować również miejsc, które powinny pozostać jasne. Podobnie nakładam cienie na tułowia, ręce i hełmy. Kolejnym krokiem jest nałożenie warstwy ochronnej na metaliki. Używam do tego satynowego lakieru. Delikatnie rozjaśniam krawędzie farbą Chainmail. Następnie w najbardziej odsłoniętych miejscach rozjaśniam, używając koloru Mithril Silver. Przygotowuję ciemno-niebieskiego washa na bazie Chaos Black Regal Blue Glaze Medium. Nakładam washa na figurkę, aby pogłębić cienie i nadać modelowi delikatny niebieski odcień. Pomalowałem złote elementy przy użyciu farby Old Gold z palety Liquid Gold firmy Vallejo. Moim zdaniem jest to najlepszy złoty kolor dostępny na rynku.
Złote elementy pokryłem czarno-brązowym washem. Karty ksiąg i pieczęcie pomalowałem kolorem Snakebite Leather, a następnie rozjaśniałem do Bleached Bone. Tkaninę między nogami Justicara zacząłem malować od nałożenia białego podkładu. Następnie nałożyłem czerwone cienie w zagłębieniach, a zewnętrzne powierzchnie pokryłem jasnym czerwonym. Kiedy czerwony był już ładnie pocieniowany, przykleiłem pasek taśmy maskującej. Teraz przyszła pora na jasne kolory. Jako podkładu użyłem brązowo-zielonej farby. Kolor ten wybrałem na podkład, aby tkaninie dać inny odcień niż Purity Silum. Następnie nałożyłem Snakebite Leather i Bleached Bone, a na końcu biały. Po zakończeniu malowania usunąłem taśmę. Tak wygląda skończony detal. Oto pomalowane modele. Dzięki za oglądanie, zapraszam do komentowania i oceniania.